Proszę Państwa, producenci samochodów zastanawiali się kiedyś nad problemem rozwiązania kwestii kluczy zapasowych w samochodzie. Chodziło o to, żeby zrobić taki klucz, którym można byłoby wszystkie części samochodu odkręcić i zakręcić. Nie udało im się to. Co nie jest możliwe w przemyśle, staje się możliwe w iluzji. Nakrętka i śruba z dwoma gwintami. Grubym i cienkim, czyli dużym i małym. Moja nakrętka znakomicie pasuje na gruby gwint, zarówno na gruby, jak i na ten cienki.